Kuba, jak wrażenia po wyścigu?
O kurczę, szaleństwo, jestem cały mokry, to na początek. No, były ogromne emocje, od początku presja, bo jednak startowałem podobno z pole position, znaczy startowałem z pole position, a od razu na prowadzenie wyszedł drugi zawodnik z gorszym czasem, ale była świetna walka, świetnie się bawiłem i no, bardzo zadowolony jestem mimo wszystko.
A co tam wydarzyło się e, na trasie? Były jakieś takie momenty zwątpienia?
Raczej nie, raczej była cały czas duża presja, żeby wyprzedzić prowadzącego i były takie momenty, że praktycznie dotykaliśmy się samochodami, ale, ale mimo wszystko się nie udało, ale raczej na spokojnie. Były emocje, ale, ale bez żadnej, bez żadnych takich większych nerwów.
Dobra, a jakie ty masz doświadczenie w wyścigach? Jak często się ścigasz? Czy w ogóle się ścigasz?
W grach raczej, <laughs> raczej w grach, bo po ulicach to nie mogę powiedzieć, że się ścigam, raczej nie.
Hmm?
Miałem tutaj przyjemność być już na pierwszej edycji Speed Games, e, także może to jest moje doświadczenie, które wpłynęło na dzisiejszy rezultat czasowy, czy też po prostu całego, samego wyścigu.
Dobra, a widziałeś gdzieś tam Marlenę z tyłu? Czy nie zwracałeś na to uwagi?
Kurczę, powiem szczerze, to, jest taka, to są takie emocje, że człowiek praktycznie w ogóle nie myśli. Sam się złapałem na tym, co mogłem zrobić lepiej, ale to oczywiście już po samym wyścigu, więc niestety nie widziałem mojej kochanej dziewczyny gdzie, nigdzie z tyłu, ale słyszałem, że jest tam, więc...
Dobra, to ciekawe, co powiedziałeś, że już wiesz, co mogłeś zrobić lepiej. Co mogłeś zrobić lepiej?
W wyścigu jest coś takiego jak ten Joker Lap czy coś takiego i zamiast trzymać go na koniec i jechać dalej za pierwszym, który zostawił też go na koniec, miałem go chyba wykorzystać po prostu trochę wcześniej i wtedy spróbować go wyprzedzić.
Mhm.
Bo mam wrażenie, że jechałem nieco szybciej i być może dzięki temu mógłbym wyjść na prowadzenie. Ale to następnym razem może <laughs> wykorzystam.
Drugie miejsce też spoko, gratuluję.
Oczywiście, oczywiście, bardzo dziękuję.
Wszystkiego dobrego, piąteczka.
Bardzo dziękuję.
Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo.